Cześć! Z tej strony missus M C osiemdziesiąt dziewięć i dzisiaj sobie zagramy w Uwaga Zakręt z panią Eliską jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Siemanko!
Okej, to ja. Um, Ady, A, A, D, H, D i o pani Eliska, tak. No i teraz dajemy tak. Play. I zaraz się zacznie mega bitewka. Tak. Jej. Lepiej myszkę to zabiorę, bo...
P. No, bo mi przeszkadza.
Hmm. Dobra, to, to odsuwamy. Tam.
Zielony.
Daj się spokój. Aha, kontynuuj musimy dać. Kontynuuj. I one, two, one, two, three, four. Go, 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 go. Jest to zielone! <laughs>
A, o ty!
We are the champ.
Nie!
Wygrę!
Zielony to wygrywasz.
jeden zero. Go. And go, and go. Nie, moje, moje, moje. Jest! Teraz mogę sobie przeklinać.
O kurde.
A, wjechałaś w siebie. Nie rób, bo tak. Bo tak będzie krótszy filmik, dopiero minuta. Znaczy, minuta, no. Kurde, no. A jak to leci, kurde, jak. O, e, pani.
A twoje jest czerwone, moje zielone, tak?
Mhm, na pani, e, u pani Eliski też będzie ten filmik, ten, no to, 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 to możecie zobaczyć.
Trzy zero. Nie!
A, cztery zero już. Okej.
Ale co?
Mam, że... Kurde! Jak ja za ten! Dobra, jest cztery jeden, ale jest okej. O, Eliza, coś dla ciebie.
Nie?
Slow, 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 slow.
No ale teraz już mam.
S kurde! Jest, jest, jedziemy na kwadratowo. A tam i teraz zaraz ten, no, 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 no. A kurde! Jest. Biorę pięć jeden. Gruba! A kurde!
Coś ty jadła?
Nic. Jestem powolna, jestem powolna. I jestem zwykła, widzisz? Wjechała w siebie. sześć jeden.
No.
Ciekawe, czy mogę tutaj napisać coś. Jolo napiszę. O kurde! Jo!
Co ja namalowała?
W dupę sobie wjechałaś. Kurde. Nie, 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 kurde.
Coś ty jadła?
Grubo, wielko. A po tych pączkach wczorajszych, słuchajcie. Ale mi teraz fajnie znikło. <laughs> No zobacz, jestem taka gruba. No słuchajcie, tutaj bez jaj. No Eliza, skuj się. Skuj się! Jest! I teraz. Kurde, nie wierzę! Skułam się. Ja się kręcę.
Dwa, ile?
Jest siedem dwa. Elo, ziom. A tak teraz elo!
Skułaś mnie już.
Zginiesz. <laughs> Jaka chuda! O kurde, dedłam. Jedziemy!
Co ty mi robisz?
Spinę robię. E, słuchajcie, tak wyglądają moje wieże. E, sorry, nie aż tak, tak wygięte. But! Zrobiłam buta.
Ej, skułaś mnie!
Właśnie nie skułam ciebie, ale jeszcze... A! No, no, no kurde! Jest, skułaś się. I teraz tu osiem cztery jest. Teraz będziesz błyskawica. Piorun! I teraz, i teraz slow, slow, slow.
Ej!
To pierwszy, gotowi do startu, start. Uuu, wygrałam.
Co ty rysujesz?
Kurde.
Ty, ty chyba psa malowałaś. Wiesz?
Um.
Wiesz, że ty chyba psa malowałaś.
O, ale się zdarzyło, zdarzyło mi się. Jest dziewięć pięć dla mnie. Jeszcze jeden i wygrywam. Jej, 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 jej. Jej, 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 nie, kurde.
Nie.
dziewięć sześć. Ju, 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 wzięliście to. To było piękne. cztery minuty nagrywamy, cztery trzydzieści. Jeszcze z intrem to będzie, nie wiem, z pięć minut też nagrywamy.
Ej!
Będzie, będzie power. Go, go, Power Rangers. Pim, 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 pim. Jest, wygrałam. dziewięć sześć. Czterema punktami wygrałam. I to był malutki ten króciutki odcineczek, bo mi się już naprawdę nie chce nagrywać.
Jak? No mnie też.
Ta... Dobra, pięć minut minęło, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. No i na razie dwa, jeden, pa!